Dużo by gadać, od razu wam powiem, ale <laughs> naprawdę jest wybitnie. Clearujemy teraz całą mapę, praktycznie każdym krzykiem wysadzacie wszystko, co widzicie na ekranie. Czasami jak wybuchnie sobie Aftershock z Earthshattera, to też jest podobna akcja, więc nawet nie musicie być w zasięgu działania tego, a to i tak clearuje dokładnie w ten sposób. Mamy max resów dużo, dużo więcej, troszkę więcej armora, blok dalej na tym samym poziomie. Damage, jak widzicie, no nie brakuje nam go w zupełności. Mamy licza, mamy wszystko, naprawdę wytłumaczę wam dzisiaj, jak to zrobić. Kosztowało mnie to dosłownie, o, aż mi zlagowało kompa. Kosztowało mnie to dosłownie czterysta k golda, żeby się zrespekować i dziesięć egzaltów na ring. I tyle. Za momencik przechodzę, żeby wam pokazać, jak to wygląda, dlaczego tak to działa zajebiście. Od razu też mówię, ten plecaczek to jest ascendencja Tytana. Dokładnie tu, pyk, pyk, ok. Colossal Capacity. Na początek filmu, dziękuję, yy, widziałem pytania, to dodaję wam plecaczek, to nie jest żadne <laughs> premium, nie da się tego zdobyć na mapach. Mógłbym zrobić clickbaitowy tytuł jak skurczybyk, ale nie zrobię wam tego. Za bardzo was cenię, naprawdę. Takie druzgoczące dźwięki. To jest właśnie przebicie pancerza. Nakładamy im Ignite'a, no kurczę, cuda na kiju, Bleeda nakładamy im, wszystko im nakładamy. Co ich boli, to, to dostaną od nas w prezencie, nie? Dobra, jak działa build? Słuchajcie, przede wszystkim nie musicie mieć regali. Ja sobie założyłem ją, żeby było mi wygodniej, ponieważ mam tutaj trochę więcej życia, trochę resów i tak dalej. A na razie jeszcze sobie testuję z Ingenuity. Stary mój pasek i stara moja klata z Maxrolla jak najbardziej będzie tutaj działać, nawet będzie lepiej, bo, bo stara klata z Maxrolla miała jeszcze Spirita i moglibyście nosić wtedy War Banner dodatkowo, bądź normalnie Overwhelming Presence, żeby szybciej stunować bossy. Słuchajcie, jak działa cały build? Gramy na tym ringu, czyli na POLCIRKELNie, czyli na Sapphire Ringu. Ten unikat jest świetny i tani, bo dałem za niego z dziesięć egzaltów może, e, więc tyle będzie was kosztował swap, jeżeli chcecie sobie to potestować. E, właściwie możecie zostawić wszystko tak, jak było, tylko dodajcie tego Sapphire Ringa w jednego slota u siebie e, i dodajcie Herald of e, Ice. Zaraz wam powiem dlaczego. Ten ring sprawia, że, że traktuje waszych przeciwników, których schillowaliście, jako tych, których można roztrzaskać, tak jakby byli już zamrożeni, nie? Więc wystarczy, że schillujecie wroga, czyli nałożycie jakikolwiek cold effect, bo każde pstryknięcie to już jest schillowanie tego moba i Herald of Ice się z automatu prokuje i wysadza. W Herald of Ice mamy oczywiście, ja mam niski level, siedemnasty level, e, z tego względu, że nie miałem więcej Inta i Dexa, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt i tyle też mam tutaj na postaci, więc pamiętajcie, że staty, staty, jeszcze raz staty, trzydzieści jeden Dexa w ringu, e, trzydzieści pięć Inta w hełmie, więc to są wasze główne statystyki. Warto też mieć w neku jakieś staty, no ja mam osiemnaście inta, więc mogło być lepiej, gdybym miał lepszego. W ogóle nek jest do zmiany u mnie, więc spokojnie, e, będę jeszcze implementował. Jeżeli tam byłoby więcej statów, to mniej by mnie kosztował respekt, bo wydałem ponad Bańkę na kombinatorykę skillami. Od razu wam mówię, to jest gość, od którego się wzorowałem, a raczej inspirowałem, bo on gra pod Stampida, on w ogóle gra pod zupełnie coś innego, e, gra zupełnie inne drzewko. Ja powiem wam szczerze, że próbowałem to drzewko zrozumieć i oczywiście jest genialne, bo ma genialne i zajebiście drogie rzeczy. Ma Controlled Metamorphosis idealny pod statystyki, to jest w ogóle pod stat stackera, e, Furtive Wrapsy, ma Hand of Wisdom and Action idealne praktycznie, nie? Na Rarity jeszcze, ma młot, który ma tyle D P S-u, plus siedem all melee skilli, więc umówmy się, zagralibyście kurwa pod autoataki, to byście tym Pinnacle Bossa wysadzali, nie? E, no jest to kosmiczne i właśnie on gra ten ring. Ja sobie tak podlukałem, mówię, halo, ty grasz ten ring? Na Stampedzie masz tylko Cold Infusion i to działa? Gość się nazywa King Kongor, więc dla niego shoutout, naprawdę zajebisty build. W każdym razie mi się Stampede nie podoba. Ja gram Earthshatterem, bo tak sobie ubzdurałem i nie zmienię tej postaci, cholera, choćby nie wiem co. Słuchajcie, drzewko wygląda tak, praktycznie bez zmian. Jedyne co zmieniłem to tego attack speeda stąd, bo już nie potrzebujemy stakować attack speeda. Dałem sobie tutaj Fire Resa i All Elemental Resy i Maximum Resy. Tyle. Będziemy raczej rozwijać wszystkie resy stąd jeszcze i dobierać resy. Tutaj dałem sobie jeszcze te trzy notki z tego względu, że mogę sobie pozwolić na to, żeby wzmocnić się, gdyż moja klata aktualnie ma Armor, Evasion Rating i Energy Shield, e, więc ten I S daje nam kolejnego life poola w wysokości czterystu sześćdziesięciu teraz. E, to jest całkiem sporo, nie będę ukrywał. Trochę zrezygnowałem z niektórych rzeczy jeszcze w drzewku, będę tutaj dodawał życie później, e, kombinował, czy to jest tak samo jeszcze potrzebne, e, czy inne notki są potrzebne, czy nie zrezygnować z czegoś jeszcze, ale na chwilę obecną zostaję przy tym tak jak jest. Dlatego nie będę robił nowego Maxrolla. Widzicie, jak wygląda drzewko? Wygląda praktycznie jeden do jednego jak na Maxrollu i na starym moim drzewku można śmiało grać. Szukamy tego samego, jedyne co zmieniamy, tak, tak jak mówię, ring i tylko i wyłącznie ten pieprzony ring. Natomiast jeżeli chodzi o aury, G, słuchajcie, wywaliliśmy e, Overwhelming Presence, na razie nie używam i wywaliłem e, Warbannera, co nam dużo damage'a odjęło na bossach, ale to nie jest na Pinnacle bossy, bossy endgame'owe, to jest na czyszczenie T piętnaście, T szesnaście. Mamy tym fruwać, farmić breache i ja tym farmię Breachstone'a na godzinę to luz, serio, luz, luz, luz. Ja robię powiedzmy, jak się rozpędzę, to robię do czternastu mapek na godzinę. No dwa na, już dobra, już nie podniecajmy się, powiedzmy, że pięć minut na mapkę to dwanaście. Każdego, no ponad Breachstone na godzinę, spokojnie. Także do tego to jest stworzona postać. Zmieniłem też totem na Shield Walla i Shield Wall ma teraz Font of Rage, Fortress i Persistence. To działa tak, że stawiamy sobie Shield Walla, pyk, pyk. To nam stakuje Rage'a i dzięki temu Rage nam się nie kończy, bo możemy mieć dwa takie, więc sobie to śmiało ustawiamy jakby przed walką z bossem, nie? Bo oczywiście, że będziemy robili te piętnastki, które mimo wszystko bossa mają, czy tam te szesnastki, damy radę go zabić bez problemu. Zresztą będzie to na filmie, bądź już było. To nam stakuje Rage'a i cały czas mamy tego Rage'a i przede wszystkim możemy to też sobie wysadzić. Zobaczcie, ile mamy? trzysta siedemdziesiąt jeden k D P S-u na tooltipie. Mamy trochę mniej, max total damage teraz jest pięćset sześćdziesiąt sześć k, nie jest źle, mogło być lepiej.
Jeżeli chodzi o Earth Shatter dwadzieścia siedem i pół K i Herald of Ice sam z siebie robi trzynaście koła. Nie jest to dużo, ale wystarczająco, żeby clearować tym wojem naprawdę te piętnastki, te szesnastki. Jak to działa na bossy? Słuchajcie, jeżeli macie bossa, już wiecie, że się zaraz pojawi wam komnata z bossem, czy nawet chcecie pinnacle bossy tym robić, bo jeżeli będziecie mieli broń na plus trzy na przykład, to śmiało możecie robić sobie tym, e, pinnacle bossy, bo ja robiłem, tylko damage troszeczkę odstaje, nie? Od innych klas, umówmy się, nie one-shotujecie. Dajecie sobie shield walla dwa razy, czekacie, aż boss tam pogada, wy sobie stakujecie rage'a, krzyczycie i zrzucacie na to młot. I to wybuchnie. Naprawdę robi kolosalny damage i teraz tak, ja mam oczywiście Bleeda, mam oczywiście Fire Infusion, więc młot dalej bije od ognia, Heavy Swing, Fist of War, Heft i Consecrated Effect, więc on bardzo dużo bije. E, Shield Wall, tak jak mówię, no jest po to, żeby zna-, wygenerować nam Rage'a. Infernal Cry natomiast tego Rage'a pożera, jak widzicie, dziesięć Rage'a, żeby następny skill zadał trzydzieści procent więcej obrażeń, piętnaście procent więcej obrażeń. No i tam jeszcze przy krzyczeniu też generuje Rage'a, więc spoko. Co sprawia, że młot z automatu ma czterdzieści pięć procent więcej obrażeń po wzmocnieniu tym Infernal Cry'em. Seismic Cry tak jak było dokładnie, nic tutaj nie jest zmienione. Natomiast zmieniliśmy delikatnie Earth Shattera, mamy dalej Ruthless, Martial Tempo, Cold Infusion dodaliśmy, żeby prokować, e, Chilla, żeby mu, nasz ring mógł wysadzać i prokować Herald of Ice'a. No i dalej Aftershocki i dodałem Overpower, bo nie potrzebujemy więcej damage'a. To jest ponad to, co jest naprawdę wymagane. pięćdziesiąt pięć ka na eksplozji mamy D P S-u, to jest naprawdę więcej niż potrzebne. Zobaczcie, ile ja razy z tego biję. Te aftershocki, jeszcze ja podejrzewam, że to jest około no, z kilkaset tysięcy D P S-u tak naprawdę, nie? Jeszcze jak krzyczymy, to jest razy pięć potem, jak to pęka, więc, więc jak wydrzemy się na bossie z tych kilku kryształów i jeszcze zrzucimy młot, to bossa i tak i tak nie ma, nie? Więc to jest bez problemu. E, natomiast Herald of Ice gramy pod Primal Armament, żeby zwiększyć mu Elemental Damage na podstawie damage'a naszej broni, żeby penetrował Cold Resa, bo nie mamy żadnego e, momentu na drzewku na przykład tego, więc to jest po prostu trzydzieści procent pena, super. Plus jeden do jego levela, super, i Longshota dałem, że im dalej sięgnie, tym większy damage zadaje, bo to naprawdę wysadza poza ekran. Tyle, tak to działa. Co potrzebujecie? Tego cholernego ringa, który zmienia wam wszystko. Reszta jest opcjonalnie. Bawcie się, clear jest bajeczny. Widziałem komentarze, że chujowy clear. Zmieniło się to, na bossy dalej spoko. Przeżywalność ok, mamy cztery i pół K, Effective Life Poola, mamy siedemdziesiąt siedem procent bloka, czterdzieści sześć procent pancerza, resy powyżej normy, super, da się grać. Dajcie znać, jak wrażenia i jak clearowanie waszych mapek z tą zmianą wygląda, chętnie poczytam w komentarzu. E, no i co? Make Warrior Great Again. Gramy dalej. Każdy like, komentarz, sub mile widziany. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach już niebawem. Cześć! Dobrze, mamy tę szesnastkę. Let's go. I teraz będę chciał znaleźć sobie tę szesnastkę najlepiej E, z Breachem i... O, jest Irradiated, to będzie poziom osiemdziesiąty pierwszy, dokładnie. T szesnaście lecimy, nie jest jakaś wybitna, wiadomo, ale lecimy. Jak wygląda clear, ocencie sami. Szesnastka nie jest żadnym wyzwaniem dla naszej postaci. Tu jest też ciasno bardzo, więc nie, nie ma takiego efektu, nie? Ja wolę otwarte mapki. E, pokażę wam jeszcze zaraz jakąś otwartą mapę, sobie zrobimy tę piętnastkę. Już jak widzicie, im większa przestrzeń, tym większe są te wybuchy i bardziej satysfakcjonująco to wygląda też, nie? No, dalej, dalej. Tak naprawdę Herald of Ice załatwił wszystkie problemy z clearowaniem na tej postaci. E, no i wybucha wszystko poza zasięgiem naszego widzenia nawet, więc ciężko jest tutaj <laughs> o jakiś problem z clearowaniem teraz tego. To jest Breach na T szesnaście złotej. Chyba schowam lód, bo będzie młyn zaraz. Im więcej mobów, tym większy młyn. Ojeju. Ja wysadzam szybciej niż to się ładuje jak coś. Ojej. Nawet nie zrzucam młotu, bo szkoda czasu. No, tak wyglądał Breach aktualnie. I tak jak ostatnio wam mówiłem, że e, byłem zadowolony, jak farmiłem tak do dwudziestu, tak teraz jak mam dwadzieścia, to myślę, że jest to średni przelot.